Yo, siemano mordeczki, z tej strony Supixon, a w dzisiejszym odcineczku jest, widzowie, drugi odcinek ze spota u mnie na działce. Dzisiaj, widzowie, wziąłem ze sobą kosiarkę. Kosiarka odpalona, już trochę przekosiłem. Dzisiaj będziemy kosić, widzowie, tutaj wykosiłem koło takiej jakby bazy czy coś takiego. Tutaj wykosimy sobie, widzowie, najazd na hopę, bo jest zarośnięte to totalnie, nie? Kosiarka daje radę, myślałem, że będzie dusiło, ale jest dobrze. Chyba wrzucę was na timelapsa, widzowie. No i co, będziecie widzieć, jak ja to koszę. Moi drodzy, słuchajcie, wykosiłem już tutaj pas na podjazd pod treningówkę, bo wcześniej to było takie zwykłe pole, no tu już na 30-40 cm jest ta trawa wysoka, więc widzowie, trzeba było to wykosić. Jak widać teraz, widzowie, piękny najazd jest zrobiony. Wykosiłem chyba na trójce czy na czwórce, więc dosyć nisko jest ta trawa, widzowie. Bardzo ładnie to wykosiłem. Szeroki najazd, ponieważ wiadomo, jak ktoś wchodzi z rowerem, a jak ktoś w tym czasie zjeżdżał, musi być, widzowie, szeroko. Ten najazd, szczerze, trudno mi jest powiedzieć, ile on ma metrów, ale obstawiam, że gdzieś, nie wiem, około 20 metrów. No może z 18-17 metrów to ma. Bardzo ładnie się to prezentuje, widzowie. Także już jest naprawdę fajnie. Pasuje tylko sobie przynieść grabki i zgrabać trawę, ponieważ trawa była bardzo wysoka. Dlatego tutaj pełno jest tej trawy, takiej powyrzucanej. Ta kosiarka tak co chwilę pluła taką trawą, bo się zbierało tam. Bo ja koszę bez kosza tego z tyłu. Więc widzowie, ładnie wykoszone. Tutaj też sobie trochę wykosiłem. Tu było trochę zajeżdżone koparką, ale tutaj koło tych kręgów sobie wykosiłem. Tu, moi drodzy, koło tego będą przywiezione niedługo ławki na ognisko. Z tatą będziemy przywozić. Także tu się robi coraz lepszy spot, widzowie. No i tak to wygląda. Teraz kosiarka sobie odpoczywa, można powiedzieć, ale zaraz się zabiera znowu do pracy, ponieważ tutaj sobie trochę wykoszę jeszcze i chyba tutaj trochę. No i będziemy się dzisiaj potem zabierać już za kopanie dalej wybicia, ponieważ, moi drodzy, wybicie wygląda na razie tak. Jest już coraz lepiej, ale trzeba będzie to jeszcze polepszyć. Także widzowie, widzimy się za chwilę, jak coś konkretnego będę dalej robił, ponieważ na razie będę kosił, to nie będę robił kolejnego timelapsa z koszenia.
Yo, mordeczki, właśnie skończyłem całkowicie już koszenie, moi drodzy. Kosiarka odpoczywa, już dzisiaj raczej nie będzie tutaj używana. Moi drodzy, wykosiłem najazd bardzo ładnie. Tutaj też koło tych kręgów, gdzie w sumie zawsze jakieś rzeczy swoje przynoszę, bo jest dosłownie tutaj dach, jest schronienie przed deszczem. Wykosiłem tutaj ładnie. Tak jak mówiłem wcześniej, będzie tu niedługo robione miejsce na ognisko, bardzo fajne. No i co, moi drodzy, teraz wam pokażę, bo jest pewna sprawa, o której wy nie wiecie. Ponieważ ta moja działka nie kończy się tutaj, na linii tych krzaków, gdzie zaczyna się las. Ja też mam, widzowie, kawałek lasu, dlatego w tamtym roku, na jesień, w sumie tak gdzieś koło września, może później, koło października, zacząłem, moi drodzy, budować trasę. Taką freeride'ową, DH, coś takiego w lesie. I powiem tak, ona całkiem fajnie wyszła, ale jest opuszczona, ponieważ ja na niej nie latam, widzowie. Ona jest źle zrobiona po prostu. Ja wam pokażę zaraz ją, o co chodzi. Powiem wszystko wam, moi drodzy. Ona jest tutaj. Wejście sobie wykosiłem, moi drodzy. Trochę też sobie je wyczyszczę, bo tu są takie orchy, głogi, ostrężyny i tak dalej. Ogólnie pole minowe, można by rzec. Teraz wam, widzowie, pokażę, jak to wygląda. Moi drodzy, właśnie tutaj wchodzę. Wejście 2 dni temu z kuzynem troszkę wyczyściłem, bo widzowie, jedno wejście jest tam od góry, a ja idę tutaj od bazy, że tak powiem. Zrobiłem sobie takie, można powiedzieć, przejście z kuzynem. O, tam już trochę widać. Ogólnie dzisiaj mrzawi, cały dzień ma tak mrzawić, więc moi drodzy, może jakaś kropla się pojawić na obiektywie i rozmazać, ale mniejsza z tym, widzowie. Tutaj, jak widać, jest trasa opuszczona, moi drodzy. Tutaj był las. Tutaj wszędzie były takie wielkie drzewa, fasina, wszystko. Ja na jesień wszystko, moi drodzy, wyczyściłem. Była sucha taka ziemia sama taka ziemia. Teraz na wiosnę, widzowie, wszystko zarasta już, jak widać. Tutaj na tej, powiedzmy, opuszczonej trasie, choć tak naprawdę nie jest ona opuszczona, bo ona jest no, 5 metrów od mojego spota, który aktualnie się buduje. Mamy tak, widzowie, tu jest jedna hopa z ziemi i z drewna. Taka hopeczka. Lądowanie jest tam. Zazwyczaj się ląduje gdzieś koło drzew i tam się skręcało na zahamowanie. Tutaj, widzowie, jest druga hopeczka. Ta hopeczka jest zrobiona z drewna przeze mnie, z gwoździ. Całkowicie ona, wydaje się, nie wytrzymała, ale jest bardzo wytrzymała, moi drodzy. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj jest ta hopeczka. Tu jest banda, która też zarasta, moi drodzy. Tu jest ławeczka, którą w sumie postaram się przenieść dzisiaj tam, gdzie ogólnie będzie spot aktualnie. No i tutaj u góry był, moi drodzy, wyjazd. Słupek graniczny mój jest tam gdzieś, tam się kończy moja działka. No i ona idzie tak tam wzdłuż. Więc tak naprawdę linia lewa tej trasy jest gdzieś metr dwa od granicy. Tak to wygląda. No taka trasa mała w dół z dwoma hopeczkami. Trochę tu pojeździliśmy kiedyś z ziomkami. Była nawet gleba. Słynnego Miłosza B. No i co, moi drodzy, tutaj jest rozpędówa od góry. Bardzo duża prędkość tutaj jest, trzeba mieć dobre heble. A tutaj, jak zobaczycie, widzowie, jest wykoszone na Moją treningówę. Tu jest wykoszone, moi drodzy, więc widać, to jest niedaleko. Bardzo fajna trasa, można będzie ją kiedyś przerobić, moi drodzy, ponieważ co jest w niej złego, zapytacie, no tak. Tutaj, widzowie, jest zjazd. Wszystko fajnie, bandę trzeba nasypać, powiększyć ogólnie dużo. Ta hopa jest do wywalenia, moi drodzy. Dlaczego? Ponieważ między tą hopą a tą jest jakieś, no nie wiem, 6 metrów? Coś takiego, więc jak się skoczy trochę lepiej, lądujecie tutaj tylnym kołem i zaraz macie drugą hopę. Czasami jak ktoś skakał samą tą, to ja nawet tak miałem, widzowie, że leciałem, chciałem polecieć całą tą hopę, nie? Nie wyhamowałem i poleciałem drugą od razu za jednym razem. A nawet nie chciałem, więc ta hopa jest za blisko, trzeba będzie ją wyrzucić. I ta hopa jest dosyć dobra. Z tego miał być stolik robiony, ale tutaj trzeba byłoby jeszcze jedno to drzewo wyciąć, żeby od razu lecieć tam. I tutaj kiedyś jest plan, moi drodzy, wyczyścić tą fasinę do góry, żeby to był zajebisty rozpęd, step up i tam lądowanie przy kręgach. Może nie aż tak wysoko, ale jakiś step up i tak taka traska mogłaby być, widzowie. Moja działka oczywiście jeszcze ciągnie się w dół, ale tutaj, żeby te kurde krzaki wykosić, naprawdę byłoby dużo pracy. Więc trasa zakręca do góry i tak to wygląda, moi drodzy. No bo tutaj widzicie z góry, jak to wygląda. Jest taka fasina, to jest taki gąszcz teraz, że naprawdę. Po prostu tutaj już trochę jest wykoszone krzaków przeze mnie. Tu jest skręt do góry, no i tu jest wyjście, widzowie, na tamtego spota ogólnie, który teraz się buduje. Można powiedzieć bike park mały. No, powiem tak, no jest to bike park, taki mały, mały, ponieważ tak, jest jedna trasa. Trochę się zrobiona, ale działa, można na niej latać. No i będzie treningówka, więc widzowie, tu się buduje potężny bike park. Zasubskrybujcie kanał, moi drodzy. Zostawcie łapeczkę w górę, ponieważ będzie dużo więcej takiego fajnego kontentu. A naprawdę w tym roku ta miejscówka tak się rozbuduje, że polecam wam, widzowie, śledzić tą oto serię. No i co, widzowie, tu jest ze mną stary spot. I teraz przenosimy się na mojego spota, ponieważ będę jechał do domu z kosiarką. Wrócę się po łopatę, bo nie wziąłem szpadla, motyka i tak dalej i przyjdziemy kopać wybicie. A więc, moi drodzy, tak oto wyglądała właśnie ta, można powiedzieć, opuszczona trasa. W sumie ona nie jest opuszczona, ponieważ na niej dalej przebywam. Co prawda nie jeżdżę, ale jest. No i co, moi drodzy, teraz wam wstawię kilka przebitek, co dzisiaj się udało zrobić, czy też zdjęcia ze starej trasy, jak ją jeszcze budowałem, jak znajdę. Pewnie mam, widzowie, także wam tutaj zaraz podam na koniec tego ujęcia. No i co, moi drodzy, w tym odcinku będę się z wami żegnał. Dzisiaj w sumie wykosiliśmy najazd. Ja będę dzisiaj też kopał wybicie, tego nie będę nagrywał, ponieważ to jest, widzowie, zwykłe, żmudne kopanie. Widzimy się, widzowie, w następnym odcineczku. Może jakieś ognisko zapalimy, czy coś. Zobaczymy, moi drodzy. Do następnego, widzowie, trzymajcie się. No i siema. Teraz jakieś ujęcia.